Bajka o wesołym pociągu do krainy snów. Pewnego wieczoru, kiedy księżyc wspiął się wysoko na niebo, a gwiazdy zaczęły migać jak maleńkie latarenki, na stacji zaszumiał niezwykły pociąg. To nie był zwyczajny pociąg. O nie! To był wesoły pociąg do krainy snów. Miał czerwone wagoniki, które błyszczały jak truskawki w słońcu, a lokomotywa uśmiechała się szeroko i mrugała swoimi złotymi światełkami. Gwizd, gwizd! Zawołał pociąg. Czas na podróż! Wsiadajcie, mali podróżnicy! Do wagonów powoli wchodzili pasażerowie. Najpierw przydreptał miś w piżamce w gwiazdki, za nim przyfrunęła sówka z poduszką pod skrzydłem. Potem wskoczył kotek w miękkich kapciach, a tuż za nim przybiegł piesek z kocykiem. Pociąg ruszył powoli. Tupu, tupu, no stuk, stuk! Rozbrzmiało po torach. Za oknem przesuwały się pola usiane złotym pyłkiem snu, a dalej widać było jeziora, które świeciły się jak srebrne lustra. Dokąd jedziemy? Zapytał cichutko miś. Do krainy snów, odpowiedział pociąg, a jego gwizdek zabrzmiał jak kołysanka. W pierwszym wagonie sówka zaczęła opowiadać bajkę o chmurkach, które tańczą po niebie. W drugim wagonie kotek mruczał cichutką piosenkę, która wszystkich uspokajała. W trzecim wagonie piesek rozwinął kocyk, żeby każdy mógł się przykryć. Pociąg jechał coraz wolniej. Stuk, stuk, stuk. Wagoniki bujały się jak kołyska, a w oknach zamiast gwiazd pojawiły się kolorowe sny. O latających balonikach, o ogromnych tortach z kremem i o zabawie wchowanego na tęczy. Już czas, szepnął pociąg. Dotarliśmy do krainy snów. Pasażerowie wysiedli jeden po drugim. Każdy z nich miał na buzi uśmiech i powieki coraz cięższe, coraz cięższe. A kiedy ostatni wagon zniknął w świetle księżyca, wszystkie dzieci w swoich łóżeczkach poczuły, że i one dotarły do tej samej krainy, cichej, spokojnej, pełnej dobrych snów. I tak wesoły pociąg co noc wyrusza w podróż, żeby zabrać każdego malucha do zaczarowanej krainy snów.